Tą pilarkę z firmy Majster M P zero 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 dziewięć akumulatorową już znacie, a jak chcecie o niej coś więcej, to zapraszam na poprzednie filmy. Kto nie widział. Pilareczka bardzo dobrze się, bardzo dobrze się sprawuje do tej pory, bardzo dużo pocięła już. Także zapraszam do poprzednich materiałów. A dziś mamy oto taką pilareczkę nową od firmy Majster. Yy, Wiadomo, zaczyna się sezon niedługo działkowy, jesienny, czyli porządki jesienne, porządki wiosenne. Bardzo przydatną rzeczą będzie też większa piła, nie tylko gałęziówka. Oto taką dostałem od firmy Majster do testów. Majster Pro tysiąc dwieście watów mocy, wysoka wydajność, mokowy silnik, beznarzędziowa obsługa łańcucha, automatyczne smarowanie łańcucha, hamulec bezpieczeństwa. Ja już tą piłą robiłem, ale odpakowanie robię drugi raz, ponieważ gdzieś miałem plik i gdzieś go, nie wiem, usunąłem albo tak go schowałem, że nie mogę znaleźć. Czyli co mamy w pudełeczku? Instrukcję oczywiście mamy w języku polskim. Tak. Ale my teraz nie będziemy się instrukcją zajmować, tylko pokażę, co w pudełeczku mamy. W pudełku przychodzi nam tak. Może to wyjmę, bo to dziury robi. Trochę prowadnice łańcucha są dłuższe niż ten karton. Dwie prowadnice łańcucha dostajemy w zestawie. Dostajemy dwa łańcuchy. Dostajemy taką stację ładowniczą do dwóch akumulatorów Dual. Oczywiście dwa akumulatory, które mają cztery amperogodziny, dwadzieścia jeden wolt. No i oczywiście pilareczka. Najważniejsza rzecz. No i cóż, jak już wspomniałem, sezon zaczyna się, czyli większa maszyna Jak najbardziej wskazana na grubsze prace. Wiadomo, nie tylko gałęzie przycinamy, ale też czasami trzeba jakieś grubsze drzewo wyciąć. No, czy nawet na budowie gdzieś nam potrzebna jest taka pilareczka. Jest to akumulatorowa, wiadomo, nie wydziela nam spalin żadnych. Ciszej pracuje jak spalinowe. Yy, tak jak mówiłem wcześniej, ja już ją używałem troszkę, nie za długo, bo się okazało, że jest mniej rzeczy do cięcia było, jak miało być pierwotnie. No ale niestety czasu trochę brakło. Ale mam nadzieję, że jeszcze będę tą piłą robił jakieś na pewno pracę. Także coś więcej później będzie na ten temat, po jakimś czasie. A teraz no cóż, no pilarka, wykonanie jest, no widać, że jest taki porządnie wykonana. Tu mamy taką gumowaną przy rączce, antypoślizgowe, nawet się to nie ślizga. Włącz, wyłącz, blokada oczywiście, no i tu uruchomienie. Zaraz sobie założymy, yy, pokażę jak się tu zakłada yy, prowadnicę łańcucha. Bardzo proste to jest, wystarczy to odkręcić. Ściągamy cały dekiel. Oczywiście musimy sobie, jak nam się popląta łańcuch, to trzeba go rozprostować. Akurat tutaj jest dobrze. Musimy pamiętać o kierunku, w którym kierunku nam idzie piła. Zawsze idzie zgodnie ze wskazówkami zegara. To też musimy pamiętać. Ja tu założę już prowadnicę łańcucha. Bardzo fajną rzeczą jest, że ta prowadnica ma łożyska już tutaj igiełkowe. Tu mamy otwory, by, byśmy mogli z dwóch, z obydwu stron są otworki, co możemy wcisnąć y, smar, żeby nam się to nie zapiekło, nie zatarło, a dobrze pracowało podczas prac, wiadomo, domowych, gdzieś na ogródku, na działce. Już tu musimy to... Dobra, ja sobie to jakoś tu założę. O, może w ten sposób będzie mi tu łatwiej. O, tak, tak i tak.
O, siedzi nam tam, gdzie powinno. Zakładamy osłonę. Dokręcamy tym górnym pokrętłem i sprawdzamy teraz naciąg łańcucha. Oczywiście nie za mocno, bo wtedy nie, nie, nie przekręcimy. O, tak, i dociągamy, dociągamy delikatnie. Musimy pamiętać, żeby był łańcuch odpowiednio naciągnięty, ale nie za mocno, bo jak będzie za mocno naciągnięty, to nam będzie niszczył prowadnicę, która się będzie wycierała z czasem, wiadomo, metal o metal jak trze, to nam szybciutko zniszczy prowadnicę. I teraz możemy dokręcić tą górną. O, luz łańcucha, jak pociągamy, powinien o, tak, żeby nam nie wychodził z prowadnicy, ale żeby nie był naszpanowany mocno. Wiadomo, podczas pracy jeszcze łańcuch się trochę naciągnie. Założymy sobie baterię teraz. Jedna pilarka chodzi na dwie baterie jednocześnie. Druga. Tu mamy kontrolki stanu naładowania baterii. Po przyciśnięciu przycisku tej blokady na każdej baterii mamy kontrolki. Pilarkę uruchamiamy poprzez wciśnięcie, przytrzymanie tego przycisku. Daje sygnał dźwiękowy. Pilarka gotowa do pracy. Wciskamy blokadę i uruchamiamy. I pilareczka pięknie nam pracuje. Wyłączymy sobie ją, bo najważniejszym <clears throat> elementem w tej pilarce oczywiście jest olej. Musimy uzupełnić olejem. Ja tu już olej mam, bo tak jak mówiłem, ta pilarka już pracowała.
Także jest olejem. Tu mamy nawet wskaźnik, znaczy wskaźnik. Widać jest poziom oleju. No nie wiem, czy kamera to pokaże. Może i pokaże jakiś cień, jak pada. O, widzicie? Teraz pilarka chwilę chodziła i łańcuch się ułożył, jednak jest sporo za luźny. Czyli co? Musimy popuścić tą, to górne pokrętło i o, jeszcze dociągnąć w ten sposób. Ponownie dokręcamy. Aha, muszę załączyć. Hamulec. Proszę. Działa bezproblemowo. Jeszcze raz. Super. Hamulec nam działa. Pięknie. O, łańcuch mamy nie za mocno naciągnięty, prawidłowo. A jak sprawdzić, czy olej podaje ładnie na łańcuch? W bardzo prosty sposób. Wystarczy skierować piłę, pilarkę gdzieś pod, w pobliżu podłoża, no i uruchomić ją. O, ja tu przytrzymałem chwilę dłużej, żeby można było zaobserwować. Piła powinna, jeżeli jest wszystko drożne, tak jak tu widzicie, piła powinna y, wyrzucać z łańcucha olej. Wtedy wiemy, że jest smarowanie prawidłowe. No i możemy przystępować do pracy. <clears throat> Ja tu jeszcze pokażę stronę internetową firmy Majster. Mają też stronę na Allegro. Oczywiście linki do tych pilarek, do tych małych mini pilarek, no i do tych większych będą w opisie filmu. Także można skorzystać sobie, przejrzeć, co oni tam mają, bo nie tylko pilarki mają, mają spawarki. Firma Majster tam ma no, sporo pozycji. Dla każdego coś, coś na pewno będzie interesującego.
No, a tu mamy stronę internetową firmy Majster. Motoryzacja, narzędzia warsztatowe, blacharstwo, lakiernictwo, no jest tych pozycji tutaj trochę. Dom i ogród, myjki ciśnieniowe, yy, mieszarki, spawarki, wkrętarki, agregaty prądotwórcze. Także linki do strony internetowej będą w opisie filmu. Możecie sobie tam zerknąć, zobaczyć. Może ktoś znajdzie coś dla siebie. Oprócz tego jeszcze jest firma ma stronę na Allegro. Proszę bardzo, to jest strona z produktami. A tu mamy y, pilarkę, o której była mowa w filmie. Wszelkie parametry pilarki, to co Was może interesować, proszę sobie poczytać samemu. Także zapraszam do linku w opisie.
No i dobra, teraz te większe kuloki potniemy tą większą piłą z firmy Majster. Zaraz zobaczymy, jak nam to wyjdzie. O, tak. Będzie dobrze, czy nie będzie dobrze? Powinno być dobrze. Nie wiem, czy to się nie będzie mi tu ślizgało. Cholera. Przydałby się, przydałoby się naprawdę jakieś, jakiś koziołek do tego. Uruchamiamy piłę. Pięknie to tnie, tylko że tu nie bardzo jest, nie bardzo mam tutaj czym sobie to trzymać. Jakby to ugryźć. No bo bezpieczeństwo przede wszystkim, żeby sobie nogi nie chlasnąć. To nie powinno się tak robić, ale i tak to muszę uciąć. O. Bardzo ładnie tnie.
Ale musimy to jakoś pociąć. Pomalutku, a do przodu. Ładnie idzie. Pięknie. No nic, ja sobie to potnę. Nie będę tu zanudzał. Piła naprawdę ładnie tnie. Muszę zorganizować sobie jakiś koziołek, bo to jest tak niebezpiecznie nogą trzymać. Nie róbcie takich rzeczy, bo to jest tylko chwila i może być po palcach u nogi. No i pięć minut później mamy wszystko już pocięte, to co grube. Powiem tak, piła bardzo fajnie się sprawuje. Nie robi wiele hałasu, czyli w piwnicach możemy ciąć, sąsiadom za bardzo to nie będzie przeszkadzało. Nie ma spalin. Także no ja jestem zadowolony z tej piły, a na pewno będzie jeszcze nie raz okazja, bo ja czasami mam takie robótki właśnie na działkach. Będzie okazja ją przetestować porządnie. Jak na razie, na dzień dzisiejszy polecam tą piłkę. A co będzie później, to się okaże z biegiem czasu. Ale mam nadzieję, że też będzie służyła, tak jak i ta mała gałęziówka.
No dobra, to robimy teraz test piły Majster. O, luksusik.
Podnieś trochę wyżej, bo tu jest ta gałąź. O, dobra. Takie będą do pieca.
Będą.
Wiesz co, może oprzyj to o jakieś tu. Ale nie tak, bo tym poza... O. No, do dupy to mi się... Kurwa. Ale... O, tak. Bardzo ładnie idzie.
Nie robisz.
Dobra, na razie to tą położę tu. Niech se stoi. Powiem tak. Nie mam na razie na nią dużo cięcia, ale piła ładnie sobie daje radę.
Kiedyś może sprawdzę jeszcze na dwóch bateriach, jak ona długo nam potnie, bo niestety, no ale nie mam tutaj aż na tyle takich grubych. A ciąć taką piłą cieńsze gałęzie, no to szkoda piły męczyć. Tymi małymi piłami się potnie, gałęziówkami. No co mogę powiedzieć, no pierwsze wrażenia są bardzo dobre. Yy, wiadomo, nie jest to jak spalinowa piła. Nie robi nam tyle hałasu, możemy jej używać gdzieś wewnątrz, czy w piwnicy nawet. Nie pobudzimy sąsiadów. <clears throat> Nie daje spalin. Nie hałasuje tak bardzo. Także godna uwagi jest. No i tak jak widzieliście, w piwnicy trochę klocków pocięła, na działce trochę. Od pełnego naładowania baterii dwie kreski zostały się. Nie wiem, ile to czasu zajęło, ale dość sporo pocięła ta piła. Wszystkiego oczywiście też nie nagrywałem, bo to by było nudne, bo test, test ogólnie na tych dwóch bateriach, ile można będzie pociąć, to zrobię kiedy indziej, jak będę miał więcej drzewa do cięcia, to sobie zrobimy taki test, jak długo można będzie ciąć. No wiadomo, piła taka elektryczna, no są różne piły, różne modele z różnymi silnikami. Nie mam y, porównania z wieloma takimi dużymi piłami, ale no na pewno nie dorówna taka piła pile spalinowej. Tam już są całkowicie inne obroty, y, inna moc. Wiadomo, jak ktoś potrzebuje do takiego bardzo wielkiego wyrębu lasu, no to akumulatorową chyba tam nie zdziała za wiele. Po drugie, gdzie w lesie ładować. Nie każdy ma takie systemy. Ech, także, ale jeżeli chodzi o jakieś y, działki, ogródki, czy nawet y, przy budowie domków z bali, no to jest y, rewelacyjna. Długi ma wysięgnik, duże bale może przyciąć, wiadomo, wtedy nie pracuje ona tak jak w lesie przy wyrębie lasu, przy wycince lasu. Ale do takich prac przydomowych właśnie na ogródkach jak najbardziej, jak najbardziej. Jak na razie ładnie to chodzi. Wiadomo, trzeba dbać, smarować, pilnować oleju.
Wtedy nam posłuży. No i trzeba pamiętać, żeby wiadomo, takie elektronarzędzia no nie mogą chodzić non stop. No trochę ucięła ta klocków, już czuję tutaj trochę silniczek oddaje ciepło. Wiadomo, trzeba dać odpocząć takiej maszynie po paru minutach najlepiej. Wtedy nam będzie długo służyła. Także no ja jak na razie jestem z tej piły zadowolony. Wykonanie jest porządne. Ładnie się to wszystko trzyma, nic nie lata, nie ma luzów. Wszystko pięknie na śruby poskręcane, czyli można w razie upadku y, części zamienne na pewno dostaniemy, wymienić na nowe. No i cóż, no nie wiem, czy, czy można też większej pojemności baterię dać, no ale wtedy z bateriami wiadomo, ona swoją wagę też ma. Też jednak trochę waży, tak jak i spalinowe piły. No ale no to już jest do, do grubszej pracy, wiadomo. Bo gałęziówka, no to jest gałęziówka. To jest gałęziówka, to jest malutka piłka. Do takich mniejszych zadań. Łańcuch jest ostry, ładnie, ładnie tnie, nie robi nam takiej sieczki, bo wiadomo. No, także łańcuch tu też możemy oszczyć go i mechanicznie, i, i ręcznie pilnikiem podoszczyć, nie ma problemu. Trzeba się tylko w odpowiedni pilnik w odpowiednim rozmiarze do zęba zaopatrzyć. I będzie gitara.